Chcecie zobaczyć, jak wygląda typowy poranek Olczix, w którym bardzo nie chce jej się wstawać? No to właśnie tak. Podnosiłam się chyba pół godziny z łóżka, ale jest git. Włączamy moją ulubioną playlistę, czyli czterdziestoletnia rozwódka i lecimy ze skincare. Najpierw myju, myju twarzy. Wycieramy buźkę i lecimy z serum, tak. Wmasowujemy, wmasowujemy kremik pod oczy, bach, bach i jeszcze tylko S P F i możemy sobie przechodzić do makijażu bez podkładu, czyli pomalować brwi i rzęsy i w sumie tyle. I teraz jak już jestem gotowa, to wypadałoby pościelić łóżko, więc poprawiamy elegancko, przebieramy się hops i jestem gotowa, żeby zrobić sobie jeszcze przed wyjściem pranie. Oprócz tego jakieś śniadanie i po śniadanku co jeszcze? Kawa chyba, tak? No jak, kawka wleciała. I tutaj jeszcze sobie podczas śniadania trochę popracowałam, pewnie wstawiałam jakiś filmik. Szybka sałateczka do pracy, bo trzeba by coś zjeść, no i się ubieram. Buty raz, teraz wlatuje komin, po kominie kurtka, nauszniki i możemy wychodzić. Wychodzimy, możemy iść pracować, zamykamy drzwi i muszę się wrócić po telefon. Pa!